Witam Was na moim kanale i zapraszam Was do kolejnego odcinka z Paranormal Cafe. Tym razem postaram się, żeby był dłuższy. Ostatni był krótszy z tego względu, że mój telefon stwierdził, że będzie mi nagrywał po minutę lub po dwie i później po prostu nagrywanie się wyłączy. Mam nadzieję, że tym razem się to nie stanie i że będziemy mieli dzisiaj dłuższy odcinek. Dlatego już zapraszam Was do gry. Dobrze, i skończyliśmy chyba mniej więcej w tym miejscu, dlatego już e, zacznę. E, w czasie obserwowania tej rozmowy sam stanąłem przy barze, lekko się o niego opierając. Po chwili dotarło do mnie, że od początku przyglądał mi się z lady jakiś mężczyzna. W jednej ręce trzymał kufel, a w drugiej ręcznik, którym go wycierał. Wyglądał na ciut młodszego ode mnie. I tu niestety nie będzie elementu zaskoczenia, ponieważ już <laughs> nagrywałam ten fragment, dlatego przepraszam bardzo. Witam, Felix, jak mniemam. Eee, tak, a ty jesteś? <laughs> Nie widać Batmanem. Stwierdził bezwiednie. No w sumie to wygląda jak troszkę w tym klimacie. E, wybia- e, wybacz mi ten sarkazm Batmanem. Bar- Batmanem, <laughs> barmanem. Już mi się tak wkręcił ten Batman. E, chwilę stałem tak czekając na dalszy ciąg, który jednak nie nastąpił. Aha. Wiesz może, o czym oni rozmawiają? E, nie obchodzi mnie to. Po tych słowach poszedł i zaczął coś sprawdzać w szafce z trunkami. E, z drzwiami w tylnej części baru... Z, z drzwi w <laughs> tylnej części baru wyłoniła się głowa Artura. Nie przejmuj się Wiktorem, bo tak ma na imię. Wiktor Owczyński. On już, on już tak wszystkich traktuje. Prawdziwy król olewania klientów. No to w sumie ciekawe, że go nie zwolnili. Nie wszystkich. Od, odparł prawie natychmiast. Hmm, mm, jak już mówiłem, wszystkich. Rozmawiam, jeśli widzę w tym sens. <laughs> Ze mną jakoś nigdy nie chcesz gadać. Prawda. Artur zrobił się czerwony ze złości i wygląda na urażonego. No trochę mu się nie dziwię. Ty. Ty. Wiesz, gdzie mamy zapasowe paczki ma- Madarasu? Ta urocza pani z rana stwierdziła, że Earl Grey jej szkodzi. Ty, jaki... Jaki cwany. Cała krew nagle odpłynęła z twarzy Artura, kiedy nerwowo zaczął się rozglądać po sali. Następnie powoli zamknął drzwi, cały czas się rozglądając.
Pozwólcie, że sobie rękę oprę, bo już mi się zmęczyła <laughs> trzymania telefonu. Może przybliżę? E, to na mnie już czas. Dodał szybko, zanim jego głowa całkowicie zniknęła. Natomiast Wiktor chwycił inny mokry kufel i wrócił do poprzednio wykonywanego zajęcia. Stanął w tym samym miejscu. Nie miałeś zrobić herbaty? Komu? Tym razem ja rozejrzałem się dokoła. Poza dwójką osób zajętych rozmową o historii nie było nikogo. Aż mi ochota na Earl Grey przyszła. Aha. Ta rozmowa faktycznie nie ma sensu. Starszy mężczyzna. Nie patrzę, yy, nie patrzyłem na to z tej rozmowy. Dało mi, yy, to dało mi wiele do myślenia. Stwierdził, po czym zaczął wstawać od stołu. Drobnostka, to ja dziękuję za możliwość rozmowy z tak interesującą osobą. Starszy mężczyzna. Właśnie nie wiem, czy powinnam też za każdym razem czytać osobę, którą czytam, czy wystarczą wam same dialogi, bo mi jest obojętnie, tak szczerze, także wypowiedzcie się. Wiktorze, proszę to dopisać do mojego rachunku. Rzucił, wychodząc z pomieszczenia. A, na krechę. Mm, nieładnie. Um, Wiktor. Mm. Klient. A, klient jest fizyczną postacią. To dziwnie brzmi, ale nie spodziewałam się tego. A nie, to jest chyba jakiś... Aha, to jest chyba ten starszy mężczyzna. Ja jeszcze chwilę zostanę. Macie jeszcze trochę... O, to, to jakieś po poważne słowa zagraniczne. Dobra, nie będę się kompromitować. Tu, tu l'amour Dieu. <laughs> Spytał, siadając przy samym barze. Oczywiście. Otóż wiemy, do kogo jest Wiktor miły. Ty jeszcze raz z kolą, tak samo jak wcześniej, a drink. Yy, powiedział, po czym spojrzał na mnie. Ciebie nie kojarzę, dopiero przyjechałeś? Jestem Kornel. Dodał na koniec, wyciągając do mnie dłoń. Skąd wiedziałeś? Przestań, to taka mała mieścina, że twarze szybko zaczynają się powtarzać. O czym przed chwilą rozmawialiście? Z Morganem? Bo zainteresowany historią tego miejsca, a kogo o to nie pytać, jak historyka mieszkającego obok. Zajmuje się pan historią tego miasta? Niezupełnie, ale wiem o niej bardzo dużo. Wiesz na przykład, że na tym terenie był kiedyś zamek? Do końca nie wiadomo, jaką zajm- zajmował powierzchnię. Przepraszam, to pewnie nudny temat. Nie, nie, spoko. spoko. Yy, nie mam i tak nic do roboty dzisiaj, więc chętnie posłucham. <laughs> Jakie to szczere. Yy, rozumiem, to może zacznę od początku. A właśnie, Wiktor, piwo dla mojego kolegi. Przecież nie będę tutaj pił sam.
Dodał mrugając do mnie. Widzę, już mamy kolegę. E, na czym to ja atak? Zamek, właśnie na tym terenie. Szybko zgubiłem rachubę czasu, dowiedziałam się zarówno o lokalizacji murów zamku, grodziach wewnętrznych wojnach, a ten teren, muszę przyznać, nigdy nie byłem wielkim fanem historii. Ale sposób, w jaki Cornel o niej opowiadał, był naprawdę wciągający. Miał w sobie coś, co sprawiało, że chciało się go słuchać. Chociaż mógł to być też <laughs> alkohol. Ale to jest to, co właśnie mówiłam w poprzednim odcinku, że yy, historia jest bardzo ciekawa, ale musi być yy, w ciekawy sposób przedstawiona. Jeśli właśnie słucha ktoś, kto się tym nie interesuje oczywiście. Po trzech piwach <laughs> pogubiłem się, ile ich było. Fajnie w tym hotelu. Hmm. I tak właśnie doszło do połączenia obu rodów. Na cześć tego wydarzenia zmieniono herb i od tamtej pory były to dwa smoki reprezentujące każdą z pierwotnych gałęzi. Ich potomkowie już dawno zagubili się w przestrzeni wieków, ale stąd właśnie twój wujek wziął nazwę Dragonia. A, A to, to jeszcze taka refleksja, ja dzisiaj jakoś taka y, rozgadana jestem, ale bardzo faj, fajny sposób jest opisana lokalizacja, że najpierw mieliśmy właśnie, że tam jest ładnie i tak dalej, że to mała mieścina, ale to też mamy właśnie, że mamy pociąg. Ale że też właśnie mamy opisaną historię tego miejsca. Właśnie te, y, myślę, że zamkowe klimaty też właśnie sprawiają, że ten klimacik jest y, troszkę bardziej taki może tajemniczy, taki trochę niepokojący. I właśnie to jest fajne, że jest tu budowana, budowany jakby mm, klimat miejsca, w którym się znajduje. Myślę, że to jest ważne, że właśnie to nie jest takie zawieszone w przestrzeni, że jesteśmy po prostu w jakimś hotelu i koniec, tylko właśnie fajnie, że tu mamy całe tło do tego i to właśnie musiałam tu pochwalić. Na cześć rodu, który kiedyś miał tutaj swój dwór. O, tak myślałam właśnie, że na tym miejscu tego hotelu coś było. Aha, a właściwie, właściwie już pijany Felix. Kornel cierpliwie czeka, aż sformułuje myśl. Właściwie skąd się tu wziąłeś? Masz tu rodzinę? Wakacje? W sumie jeszcze o tym nie mówiłem. Nie przyjechałam tutaj na wakacje, tylko do pracy. Współpracuję z lokalną grupą archeologów. Archeologów? Coś odkupujecie? To pierwsze, co się przychodzi do głowy. Archeologia to nie tylko kopanie. No szczerze, kojarzy mi się to z tym. Z badaniem tego, co się znajdzie chyba, nie wiem. Nie wiem, nie znam się. Zrobiło mi się głupio. Czułem, że policzki zaczęły mi się palić. Chociaż mógł to być też alkohol. No a w sumie myślę, że każdy śmiertelnik będzie miał takie skojarzenie, no przykro mi. Chociaż właściwie masz rację, tym razem niedaleko stąd jest cmentarz wraz z ruinami starego neogotyckiego kościoła.
No, myślę, że większy wstyd był jakby... A nie, bo to paleontolog. No właśnie, jakby właśnie pomylił ale, archeologa z paleontologiem, <laughs> to mogłoby być głupio, no ale to tak nie wiem w sumie czemu się zawstydził. Sama świątynia została mocno zniszczona, ale znaleźliśmy pewne dane historyczne wskazujące na możliwość istnienia katakumb. Na razie nic konkretnego nie mamy, ale gdyby faktycznie tam się znajdował, to nawet nie wiesz, jak wiele rzeczy mogłoby się zmienić. Hmm. Do teraz na, nie znaleziono grobowców żadnego z rodu, z rodów, ale gdyby udało się je odnaleźć, można by je... Ech, <laughs> nie umiem się wygadać dzisiaj. Można wykonać testy D N A szlachciców z regionu i odszukać ich potomków. Mm. To naprawdę fascynujące. Skończył, po czym spojrzał na zegar. Późno się zrobiło, na mnie już chyba pora. Wiktor, daj rachunek, zapłacę też za tego młodzieńca. Wiktor o istnieniu którego prawie zapomniałem, tylko lekko skinął głową. Nie no, przecież ja... Naprawdę, nie przejmuj się. Całe swoje wyżywienie mieszkanie mogę dopisać do kosztów. Tak w ogóle masz jutro czas? Tak. No w sumie tak nie ma nic do roboty lepszego. <laughs> Jeśli chcesz mi się odwdzięczyć, przyjdź jutro na cmentarz. Chętnie pokażę ci, czym się zajmujemy. Spoko, chętnie was odwiedzę. Rozumiem. Po chwili wstał i lekko poklepał mnie po ramieniu, następnie wziął rachunek od Wiktora. To do zobaczenia. To, to do zobaczenia. Do zobaczenia jutro. Czy jutro? Wróć. Do, do zobaczenia jutro. Po dłuższym momencie też wstałem od baru. To ja też idę. Dość chwiejnym krokiem udałem się do pokoju, byłem nieziemsko zmęczony. U, światło. Rano obudziły mnie <laughs> przeraźliwie głośne ptaki, gdy, kiedy spróbowałem się podnieść, doszedłem do tego, e, doszedł do tego łupiący ból w głowie. Nie wygląda to dobrze. Muszę się jakoś pozbierać, zanim będę mógł się pokazać <laughs> ludziom. U, znowu wybór. Może się przejdę, świeże powietrze dobrze mi zrobi, a te dwie wieżyczki, o których mówi Cornel, cały czas schodzą mi po głowie. Zrobię sobie długą kąpiel, to powinno pomóc. I teraz pytanie, bo pewnie albo wyskoczy nam błąd, albo będziemy mieli nową lokalizację. Ale czuję, że i tak... E, nie wiem. Wydaje mi się, że i tak... Bo tak, tak jest zawsze w visual novelkach, że niby mamy dwa wybory, ale zawsze coś się wydarzy, że, że nie dojdziemy na to dane miejsce, bo coś tam. Yy. No jak ja bym była nim, Felixem, to bym wzięła kąpiel, dlatego weźmy kąpiel Zobaczymy, co się stanie. Może wody zabraknie. Usiadłem ociężale na łóżku. Miałam wrażenie, że moja głowa jest co najmniej z ołowiu, jeśli nie jakiegoś jeszcze cięższego metalu. Muszę się to... No to w takim stanie to ja bym nie wychodziła na dwór. Nie wiem. Muszę się doprowadzić do porządku, zanim wujostwo mnie zobaczy. Pomyślałem, zasłaniając jednocześnie oczy przed promieniowaniem słońca. Dobra, długa kąpiel. Tak, to mogłoby mi pomóc. Moje rozmyślenia przerwał dźwięk komórki. Co tam znowu? Niemrawo skierowałem ku mojemu telefonowi rękę ku mojemu telefonowi i spojrzałem na wyświetlacz. Wyświetlił tam się nieznany mi numer. Miałem ochotę to olać, ale koniec końców coś mnie jednak podkusiło, aby odebrać. Felix? Halo? Spytałem niepewnie. Aha, Felix. Emilia. Felix za dziesięć minut w biurze, raz, dwa. No to zrobię wam mm, taki... że wiedziałam, że to właśnie będzie Emilia. Bo sprawdzałam w innych let's playach na YouTubie, wtedy, kiedy właśnie był wybór, czy iść do miasta, czy iść do baru. Nie, to było czy zostać w pokoju chyba. Czy zostać e, w pokoju, czy wyjść. To jeśli właśnie zostaliśmy w pokoju, to też właśnie był nieznany numer i dzwoniła Emilia. Za dziesięć minut w biurze raz, dwa. No przepraszam, on tam pracuje, co on tam ma robić? Aha, chyba że y, zrobił popijawę i po prostu ciocia będzie miała pretensje. Rozłączyła się. Przez chwilę siedziałem ogłupiony na wpół wybudzony, nie mogłem sobie uświadomić, co właśnie się stało. Gdy tylko dotarło do mnie, co właśnie się wydarzyło, to raptownie wyskoczyłem z łóżka i zacząłem się ubierać. No ale w sumie nic się nie wydarzyło na razie. Moja ciotka bywa nieobliczalna. W każdym razie wiedziałam, że lepiej się nie spóźnić, dlatego jak najprędzej wybiegłem z pokoju i skierowałem się do biura, w, tym, w którym przesiadywała. O, też. To takie ładne widoki z okna są po prostu. Już się na początku gry tym zachwycałam. Tak zielono. Hmm. Wiecie. Czy mogę coś powiedzieć? Oczywiście. Co wy u diabła robicie? No właśnie, to jest dobre pytanie. Co? Emilia właśnie przymierzała i zakładała na mnie nowy uniform hotelowy. W tle Nikola z aprobatą kiwała głową. A, to na tej zasadzie jesteś rodziną, to możesz pracować za darmo. No, pewnie tak. Przygotowuję się do pracy, no mówiłem. Pomożesz nam w kawiarence. Super. Ale twoja matka na pewno by się, by sobie tego życzyła. Ale on ile powiedział, że ma dwadzieścia jeden lat? Nie wiem, coś około dwudziestu, także nie mogę sobie tak nim pomiatać. Moja ciocia to tyran, istny tyran, a do tego szantażysta. Czuję się, jakby miał nóż przystawiony do gardła, nie mógłby pozwolić na to, żeby wygadała się innym. No ale to byś mógł po prostu odmówić, albo nie wiem.
Felix, daj radę. Odmów. Dlatego wspomniała o tym wujowi, ale nie kontynuowała. Jedyne, co mi pozostało, to potulnie skulić głowę i przytaknąć. Nie! Felix, walcz! O, o, o. Tak, nie po to przyjechałam na wakacje, by tutaj spędzić je pracując, to absurd. Ja to chyba wybiorę. Praca w kawiarni to będzie mordęga, może mu robić coś innego. W sumie pieniądze mi się pewnie przydadzą. <sighs> Czyli nie będzie robił za darmo. Ale nieważne, my chcemy eksplorować teren, my chcemy rozwiązywać tajemnice i my mamy czas na pracę w kawiarni. Wybieram pierwszą odpowiedź. Pewnie ciocia się wkurzy. Chcę, abym potulnie skulił głowę i się zgodził na wszystko, co powie. Nie! <laughs> Tak łatwo się mi, tak łatwo ze mną nie będzie. To jest jakiś a... Zaczęłam, ale urwałam, czując, jak zakłada na mnie muszkę, zaciskając moje szyi. I to jest właśnie, to jest po prostu też <laughs> charakterystyczne w visual novelkach, że niby mamy y, trzy opcje, no ale i tak to musi być później skierowane jakoś na ten główny tor fabuły. Także no, Felix walczył, ale przegrał. Spojrzałem w dół i spo, spotkałem lodowaty wzrok swojej ciotki. Widać, nie chce walczyć fair. Hm? Chciałeś coś dodać? Tak! Na pewno nie Ben... Muszka na szyi znowu zaczęła się... Ja... Ona jest psychopatą. Hmm? Rzuciła z szyderczym uśmiechem na twarzy. Prawie żywcem zdjętym z Nikoli. Nie, że ja, nie, nie żebym propagowała agresję wobec kobiet, no ale on jest mężczyzną, jest silniejszy. Mógłby ją chociaż jakoś delikatnie odepchnąć czy coś, no bo duszenie człowieka, nawet który jest swoją rodziną, nie jest za bardzo normalne. Cho... Czy one są spokrewnione? W sumie są trochę podobne. Pomyślałem, przeklinając w myślach swoją przyszłość. Nikola się odwróciła, nie widziałam jej twarzy. A wstrząsające nią drgawki i poskoki nie pozostawiały wątpliwości. Zasłaniała twarz, chichocząc w najlepsze. Ja bym już uciekała stamtąd, naprawdę. Gdybym ja tam stał, pewnie chichotałbym razem z nią, ale i tak strasznie mnie to wkurzyło. Nagle Nikola odwróciła się wciąż z ledwo ukrywalnym uśmiechem. Ach, biedny mały Felix. W młodym wieku zderzył się z okrutną rzeczywistością. Jak widzisz, wolność to ułuda. W sumie. Powiedziała poważnym głosem, jednocześnie przyta- przytakując niewidzialnej widowni. Jak powiedział Bob Dylan, nikt nie jest wolny, nawet ptaki są przykute do nieba. Ładne, ładne. Zawołała, unosząc dłoń w teatralnym geście. Stanąłem jak wryty z nie tyle otwartą, co zwyczajnie rozziewioną gębą i nie mniej zaskoczonym wzrokiem skierowanym na Nikolę.
Po chwili zorientowałem się, że moja ciotka również zamarła z mniejszym zdziwieniem, wpatrując się w nią. Nawet Emilia zamilkła, już koniec świata. <laughs> Felix. Co? Chyba też mogę coś mądrego powiedzieć. Aha, od czasu do czasu, nie? Wszyscy w szoku. Wszyscy będą milczeć do końca gry po prostu. A żeby was... Aha, spoko, że tak przy szefowej Nikola? Nikola jest moim po prostu idolem teraz. Że tak y, łagodzę, jako że to jest prawie family friendly, y, może nie family friendly, ale y, że tu udajemy, że jesteśmy porządni na tym kanale, dlatego przetłumaczę na odpierniczcie się. Zawołała i wybiegła z pomieszczenia cała czerwona na twarzy. Tak troszkę ta scena była yy, stresująca społecznie, o. <laughs> Po chwili Emilia w milczeniu wróciła do poprawiania swojego stroju. W ciszy pozwoliła na maltretowanie się nad moim uniformem. Dopiero wpadła Nikola wygląda na to, że ochłonęła po tym, co się wydarzyło. Ożeż, kurna mać. Tylko tyle masz mi do powiedzenia. Ja się dziwię, że, yy, że ona i Wiktor jeszcze tam pracują za stosunek do wszystkiego. Feliksie, teraz oficjalnie możesz stać się moim podwładnym. Twoim podwładnym? Ha, nie bądź śmieszna, kto chciałby mieć na sobą taką wulgarną dziewczynę jak ty. He? Czyś miał coś do mnie? Ależ skąd, mroczna dziewczyna z moich koszmarów? Po raz kolejny zaczęliśmy się do siebie głupio szczerzyć. A to mogło oznaczać tylko jedno. Nasza kolejna potyczka się <laughs> rozpoczęła. Niestety nie zdążyliśmy cokolwiek powiedzieć, ciocia Emilia klasnęła w dłonie. Dość, albo oboje pójdziecie na zmywak. No fajnie, widzę taki, taki luzik w tym hotelu. Chyba, chyba się tam zatrudnię. Jak to? Wszystko mi jedno. No w sumie i tak został zaciągnięty do pracy, także... Odparłem z wy- wyraźną obojętnością. Ale mi nie. Wolę być wśród klientów. No to sobie bądź, co mnie to obchodzi. Nikola, może zapoznasz go z naszym, z naszymi dwoma najaktywniejszymi klientami, co? Naprawdę mogę? Daję ci pełne zezwolenie. Ogień w oczach Nikoli pojawił się w jednej chwili. Podśmiewała się, zaś ciotkę, zaś ciotka zwróciła spojrzenie ku stercie dokumentów leżących na biurku.
Hej, jakich klientów? Hej, jakich? No już, rekrucie, pora na twoje pierwsze zadanie. Powiedziała Nikola, klepiąc mnie w plecy. Ale... No już, bez ociągania. Idziemy, idziemy. Złapała mnie za rękę i zaczęła ciągnąć na salę kawiarni. Aż, kocham, aż dostałam ochotę na kawę. E, no dobrze, oto twój pierwszy cel. Ten o... Ten... E, ten oto przemiły pan przy stoliku blisko okna. Podaj mu kawę. Tylko tyle? Zgadza się, proste, prawda? A więc wio, misja start. To nie może być trudne. Odparłem, zastanawiając się, czy nie wchodzę przypadkiem w jakąś pułapkę. No jak sam masz zrobić tą kawę i klient chce mieć yy, cappuccino z idealną pianką, no to możesz mieć, chłopaku, problem. <laughs> Jeśli nie potrafisz tego robić. Ale zważywszy na to, że zadanie zapewne ciocia Emilia, to czułem lekką obawę, zwłaszcza gdy Nikola dała ku temu pełną aprobatę. Pewnie to będzie jakiś upierdliwy klient czy coś. Sidła pająka zdawały się do mnie coraz bardziej zbliżać. No to idę. Powodzenia. Powiedziała Nikola prześmiewczym tonem. Pańska kawa. Nowy bohater. Dziękuję. I mi kogoś przypomina. W sensie blu bluza wygląda troszkę jak szata z Gryffindoru. Tak, mam dziwne skojarzenie. Ej, w sumie to jest taki Harry, ma zielone oczy. To, to jest Harry, to, to jest nasz Harry. Ja na tym się nie skończyłam, mężczyzna dosłownie wlepił we mnie swoje, swoje spojrzenie. Okej, boję się. Yy, zastanawiałem się, o co chodzi. Czy ma coś na twarzy? A może ubrudziłem się czymś, co przykuło jego uwagę? Cholera go wie. Nie pamiętam, żebym wcześniej cię tu widział. Może klient jest zauroczony naszym Felixem. Ano, jestem nowy. Naprawdę? <laughs> Zaśmiałem się głupio, bo nie miałem żadnego pojęcia, co mu odpowiedzieć. Gość wydawał się normalny, ale z jakiegoś powodu wzbudzał we mnie niepokój. No we mnie lekki też wzbudza. Czy mógłbym poznać twoje imię? E, Felix. E, Felix Wagner. Felix. Miło mi. Nie, nie wiem, czy powinnam go czytać takim <laughs> dziwnym głosem. Jestem Alan. Można by mnie w zasadzie nazwać stałym bywalcem. Aha, rozumiem. Miło poznać. Powiedz, co myślisz o tym miejscu? Słucham? Chodzi mi o tą kawiarenkę.
Powiedziałem, wskazując ręką najpierw na wnętrze pomieszczenia, a potem wolno przesuwając w przeciwnym kierunku. Hotel, a także o okolicy, skończył. Cóż, okolica jest całkiem ładna, a kawiarenka i hotel prezentują się całkiem dobrze. Naprawdę tak myślisz? Dziwnie się czułem. Rozmawiając z tym człowiekiem, miałem wrażenie, jakby potrafił czytać w moich myślach, może z innego wymiaru. Z jakiegoś powodu poczułem olbrzymi <laughs> dyskomfort i jedyne co chciałem, to jak najszybciej się zmyć. Troszkę się mu nie dziwię. Yy, miło było poznać, ale czeka na jeszcze paru klientów. Naprawdę? Cóż, szkoda. Liczę jednak na to, że będziemy mieli jeszcze okazję ze sobą porozmawiać. Tajemniczy Alan. Tak na pewno. <laughs> Odparłem, po czym, po czym zwróciłem się do niego plecami i wycofałem w stronę Nikoli. Jak było? Miałem złe przeczucie, co jest nie tak z tym typem? Hehe. Też chciałabym coś o nim... Yy, też chciałabym wiedzieć, co jest z nim nie tak. Yy, powiedziała, kładąc mi rękę na ramieniu. Przez moment zastanawiałam się, czy może być duchem, ale duch nie zamawia... Znaczy, nie zamawia kawy, to też, ale yy, jak Nikola go widzi, no to raczej jest człowiekiem chyba. Chyba. A do tego każda osoba... A do tego każda osoba... Nie wiem, jak trzymać telefon, żeby mi było wygodnie. A do tego każda osoba, której przycho- która przy- której przychodzi z nim rozmawiać, ma właśnie takie dziwne odczucia. Dam ci jedną radę, Felix. Nawet jeśli jesteś sam w pokoju, to bądź czujny, bo ten typ niczym ninja może nagle wyskoczyć skądkolwiek. No to by... <laughs> Ale jakby faktycznie tak wyskoczył, to, to, to był niezły zwrot akcji. Wygląda na to, że jest to rada płynąca z jej własnego doświadczenia. Okej, będę pamiętał. Strzeż się tego typa, mówię ci. Nigdy nie wiadomo, co on sobie myśli. Kolejny raz dzisiaj poklepałam jej po ramieniu. No dobrze, przyszła pora na swój drugi cel. Stwierdziła z poważną miną. Tym razem owym celem okazał się starszy mężczyzna z bujną brodą. Jakieś rady? Spytałam z nadzieją w głosie. Po prostu się nie daje. Aha, to, to powinien być jakiś but, tylko tyle. No dobrze, jakoś dam radę, pomyślałem sobie. Co takiego niby mógłby mi zrobić ten starszy pan? Ogarnąłem się i ruszyłem ku niemu. Proszę, oto pańska kawa. Aha, czyli on nie robi tych kaw chyba. Tylko podaję. Dziękuję, postawię tutaj. Odparł, gładząc się po bujnym zaroście.
Przyglądał mi się przez chwilkę. Mam pamięć do twarzy, jednak ciebie nie kojarzę. Dopiero wczoraj przyjechałem. Hmm, może usiądziesz na chwilę i dotrzymasz starcowi zmęczonemu życiem towarzystwa. Wskazał mi krzesło, jednak z jakiegoś powodu poczułem na sobie presję. Czułem, że lepiej nie przystawać na jego propozycję. Felix ma jakiś szósty zmysł, czy... Bardzo dziękuję, ale... Pamiętam, kiedy sam byłem młody, zaczął nie przejmując się moim sprzeciwem, też wtedy byłem taki jak ty. E, też byłem wtedy taki chyba jak ty. Tak jak ja. Dobrze, tu zakończymy, bo tak się rozkręciłam, że się okazało, że nagrałam trzydzieści minut materiału, to na pewno będzie troszkę krótsze, ale na pewno dłuższy niż ostatni odcinek. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Już nie mogę się doczekać kolejnego odcinka i oczywiście zapraszam Was do innych filmów, do komentarzy, subskrypcji, lajkowania, Instagramy, Facebooki i do następnego filmu.